Witam wszystkich w czasach y, zarazy. <laughs> Czasy mamy jakie mamy. Część z nas jest uwięziona w domu, część y, musi pracować. Wielu z nas przygotowywało się do takiego momentu. Tworzyliśmy boby, uczyliśmy się niektórych rzeczy, mieliśmy jakieś tam skille. I na przykład dzisiaj się te skille niektóre mogą przydać. Proca. Chcę pokazać dzisiaj kilka patentów. Samo robienie procy pozwala nam rozwijać inwencje, wymyślamy różne modele, szukamy różnych materiałów. Umiejętność stworzenia czegoś z niczego <laughs> daje ogromną satysfakcję, a jednocześnie jest to sposób na zabicie czasu. Robimy procę, później robimy cel, strzelamy, poprawiamy swój skill, więc proca jest świetnym sposobem na spędzanie czasu kwarantanny, który i tak musimy w jakiś sposób spędzić. Ja pokażę kilka rzeczy, które, które mam, które mogą dla Was stać się pewnego rodzaju inspiracją. Może zacznę od mojego zestawu przeżycia. To jest takie metalowe pudełeczko i co ja w nim mam? No mam w nim, no właśnie moją procę. To jest moja ostatnio ulubiona proca, tak ona wygląda, czyli jest to pętla z gumy, czyli jest to jeden pasek gumy, dość długi trzeba mieć ten, ten pasek. No i przywiązana do niego jest skórka, ale oczywiście na przykład jak mamy dwa krótsze kawałki, to możemy tutaj je związać, czy, czy mieć dwie różne skórki po dwóch stronach. Jak się tym posługujemy? No tak, zakładamy to na palce, tu, o. Teraz tym kolejnym, czyli zakładamy na wskazujący, na serdeczny. Środkowym przytrzymujemy. Teraz wsadzamy do, w tą pętlę od wewnątrz wskazujący i kciuk. I teraz naciągamy, czyli tu mamy pocisk, a tu naciągamy, no i strzelamy. Technika strzelania takiego nazywa się forkless, czyli bezwidełkowa. Jest to najmniejsza chyba proca, jaką, jaką można mieć. Zawsze pod ręką. Co jest dalej w pudełeczku? No, w pudełeczku mamy różne rzeczy. Mamy na przykład taki pierścionek, który możemy sobie założyć na palec, magnes i mamy trochę am- amunicji, którą możemy po prostu zabierać i sobie y, y, podawać. I trochę amunicji takiej innej, czyli szklane marble, ołowianą. Każda z tych kulek służy nam do czegoś innego. Dlaczego? Dlatego, że no, marblami możemy strzelać w miarę... O, już nam się... Coś nam się ten... Cofa.